W tym filmie powiem Ci, jak tworzyć skuteczne kreacje reklamowe na Facebooku i Instagramie, czyli wideo plus grafiki, tak aby wyróżniać się na tle konkurencji i żeby pozyskiwało to dla Ciebie przede wszystkim klientów i żebyś osiągnął zwrot inwestycji nawet czterdziestokrotny. Ok, i teraz chciałem Ci tutaj przedstawić takie jedno narzędzie, za pomocą którego Ty dos-, dosłownie no, możesz pozbądź, za pomocą którego Ty możesz pozbyć się dosłownie konkurencji, ponieważ to narzędzie jest tak potężne. I dlaczego to działa? E, działa to też dlatego, ponieważ to narzędzie jest teraz wykorzy-, wykorzystywane często w filmach, e, zagranicznych, w reklamach zagranicznych, typu tam na, e, właśnie U S A teraz jest bardzo popularne. Ta moda teraz przechodzi, że tak powiem, też do Polski, na Polskę, tak? Ta moda teraz przechodzi, że tak powiem, też do Polski, na Polskę, tak? E, ale jeszcze nie każdy to wykorzystuje i jeżeli ty to wykorzystasz teraz w swojej firmie, to naprawdę, e, jakby potencjał tego narzędzia jest ogromny, tak? Ty możesz, no, ty możesz osiągnąć naprawdę bardzo dużo leadów, czy zwiększyć po prostu sprzedaż w swoim sklepie internetowym, czy sprzedaż na swoje usługi bardzo niskim kosztem i przede wszystkim to działa i też pokażę Ci tutaj wyniki. I tak często na Facebooku widzimy naprawdę, no, różne, e, bardzo różne tutaj, e, reklamy, tak? Jak widzicie, tutaj jest jakaś przykładowa, która mi teraz wyskoczyła. Mm, jest to taka jakaś, e, no, typowo grafikowa, no, takich reklam jest naprawdę mnóstwo i teraz w jaki sposób my mamy się wyróżnić i to też jest bardzo ważne. I co też jest ważnego w, mm, tej, jakby w tym narzędziu, które chciałbym Ci przedstawić, e, to jest przede wszystkim to, e, tutaj Ci może to od razu napiszę, e, że jakby tam nie musisz używać swojej twarzy, tak? Nie musisz, e, używać swojego wizerunku, czyli nie musisz jakby tracić czasu na nagrywanie, tak? E, to jest kolejna rzecz, nie musisz tracić czasu na nagrywanie, tak, tego wszystkiego, wiesz, no jeżeli nagrywałeś kiedyś na przykład, e, reklamę taką, mm, pod tw-, twoją usługę, twój produkt, no to wiesz, ile czasu też schodzi na nagrywanie takiej reklamy samemu, tak, swojej na przykład twarzy, tak, i tak dalej, wymyślanie tego wszystkiego. E, tutaj jakby wszystko robi za ciebie sztuczna inteligencja i to wygląda, jakby robił prawdziwy człowiek. E, i co jest najlepsze, my tutaj wykorzystujemy, wykorzystujemy awatar A I, e, który, no, który wygląda praktycznie w stu procentach jak prawdziwy człowiek i brzmi jak prawdziwy człowiek. Ok? E, I teraz chciałbym Ci, no, przedstawić, jak to w skrócie wygląda, tak? E, I teraz pokażę Ci taki przykład takiego filmu, żebyś też miał takie, no, spojrzenie na to, jak to dokładnie wygląda.
Ok, i tutaj jest przykład takiej reklamy, którą też ostatnio robiłem z moim tutaj zespołem i zobacz, tutaj jest taka osoba, prawda? To jest lektor, to jest stworzone wszystko przez A I. To nie jest jakby prawdziwa osoba, ale to wygląda w stu procentach praktycznie jak prawdziwa osoba i teraz sam się przekona, ja Ci to teraz puszczę.
Masz taras lub ogród, ale przez upalne słońce lub deszcz rzadko z niego korzystasz? Daj mi trzydzieści sekund, a pokażę Ci, jak możemy to zmienić na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego. Tworzymy pergolę premium.
Jak widzisz, no wygląda to naprawdę realistycznie. Dlaczego? Ponieważ ta osoba jest jakby w takim tutaj, no w takim lewym dolnym rogu, jest zmniejszona, tak? Jakby osoba oglądająca ten film nie jest w stanie stwierdzić, czy to jest realna osoba, czy to jest jakieś A I, prawda? Więc no, większość osób na pewno będzie myślała, że to jest realna osoba i jakby takich awatarów jest mnóstwo. Tutaj też jakaś pani na przykład, tak?
Rolet czy żaluzji do okien? Szukasz rozwiązania, które
Więc no, widzisz, że to wygląda fajnie, profesjonalnie. Takie coś możesz sobie do, dobrać, tam też są takie dostosowania do różnych naprawdę branż i już Ci zaraz przedstawię te narzędzie i pamiętaj, że link do tego narzędzia masz w opisie, wejdź sobie przez ten link, bo dostajesz naprawdę duży bonus. To narzędzie tam też jest bezpłatne, ale jeżeli chcemy się tam pozbyć na przykład tam znaku wodnego, to tam trzeba trochę zapłacić, ale uwierz mi, to będą, no jeżeli robisz reklamę na Facebooku, chcesz mieć fajny, czy tam na Instagramie, chcesz mieć naprawdę fajny wzrost inwestycji. Ok, i te narzędzie to jest narzędzie creatify. Link do tego narzędzia masz, tak jak mówię, w opisie, wejdź sobie przez ten link. Te narzędzie tworzy właśnie z automatu nam reklamy, które my możemy po prostu wykorzystać. I teraz w jaki sposób tutaj to robimy? Ok, więc tak, jeżeli chodzi o to, to przechodzimy sobie tutaj do zakładki Avatars i jak widzicie, tutaj mamy mnóstwo jakichś tam awatarów, które my możemy sobie wykorzystać. I tak jak mówiłem, tutaj też jest taka zakładka jak Industry, gdzie ty możesz wybrać sobie, że tak powiem, własną branżę, tak, w której działasz tutaj. No jeżeli, jak widzisz, tutaj masz naprawdę dużo takich branż. Ja na przykład sobie tutaj dam takie, no branże takie powiedzmy domowe, remontowe, coś w tym stylu, tak, powiedzmy zaznaczę sobie to. Jak widzisz, tutaj mnóstwo mi takich no, powiązanych, że tak powiem, awatarów wyskoczyło, tak. Jeżeli ty na przykład działasz, nie wiem, w branży jakiejś, powiedzmy tutaj beauty, na pewno też powinno być, tak, jest tutaj beauty, no to wiadomo, no tutaj na przykład ta pani by się fajnie nadawała, nie? Czy, czy jakaś tam inna, też tutaj jakiś inny awatar, tak, no tego jest naprawdę mnóstwo, jak widzisz. Ok, i ja sobie tutaj, tak jak mówiłem, wybiorę powiedzmy te remonty, branża taka budowlana powiedzmy. Jak widzisz, tutaj jest mnóstwo tych awatarów. Moje takie ulubione, które ja sobie tutaj wypatrzyłem, to jest właśnie ta pani i ten pan tutaj i no, klikamy sobie na to po prostu.
Hello and welcome. Thank you for choosing Creatify dot A I.
Tak to wygląda.
Ok, więc dajemy sobie później Generate Video i tutaj mamy jakby trzy takie style, które możemy sobie też wybrać z danego awatara. Możemy sobie no, wybrać jego wygląd, tak? Może to być na przykład tutaj, jak widzisz, jakaś biała koszulka, czarna koszulka. Tutaj on też coś trzyma, jak widzicie, więc tego chyba bym nie wykorzystał. No ja sobie zawsze wykorzystuję praktycznie ten tutaj, tak? Więc tutaj sobie możemy to zaznaczyć i to, co też jest fajne, no to my możemy sobie usunąć te tło, tak? Stąd, więc ja sobie po prostu teraz to wybiorę i tak, tutaj dajemy mu skrypt. Jeżeli chodzi o skrypt, to jak teraz, skąd wziąć taki skrypt i tak dalej, to taki prosty prompt naprawdę w czacie G P T możecie sobie użyć, na przykład wciel się w teraz specjalistę od pisania reklam na wideo na Facebooku. Twoim zadaniem jest wygenerowanie dla mnie trzech skryptów do sześćdziesięciu sekund. Moja branża to remonty i wykończenie łazienek. Skup się na problemach klienta. Ok, i tutaj no wiadomo, stosuj się do, do swojej branży, tak, i dajemy sobie tutaj gotowe. I teraz, że tak powiem, tutaj czat G P T wypluwa nam takie różne skrypty, tylko tutaj mi też wypluwa z takimi ujęciami i tak dalej. To też się nam może oczywiście przydać, jeżeli będziemy montować już to, ale na razie ja bym sobie chciał tutaj, żeby mi wypluł sam tekst, więc tutaj jak mi to skończy już pisać, to mu napiszę, żeby dał mi też sam tekst. Ok, i teraz jak widzicie, napisałem mu, żeby mi napisał ten tekst reklamowy, żeby trochę był dłuższy i lepszy. Ok, dobra, więc to po prostu możemy sobie skopiować, tak, oczywiście wy sobie to tam doczytajcie, możecie coś tam pozmieniać i tak dalej, albo to możemy sobie nawet skopiować tutaj coś takiego, ok, dajemy sobie, wklejamy sobie kontrol C, kontrol V, e, tak, tutaj po prostu ten tekst reklamowy masz cześć ekip, które znikają w trakcie remontu, bla bla bla. E, tak, oczywiście ty sobie to dostosuj. Mm, I teraz e, tutaj wybieramy sobie lektora, głos lektora. E, możecie też sklonować jakiś tam głos, na przykład swój też. E, I jakby tutaj nie ma języka, tutaj nie ma ogólnie języka polskiego, ale wy możecie sobie po prostu kliknąć ten English i jakby i tak wam wygeneruje to w języku polskim, więc na spokojnie. E, ok, i ja sobie tutaj na przykład wybrałem Calvina. To jest jakby bardzo pasujący głos do tej osoby. Teraz po prostu dajecie sobie tutaj wygeneruj, klikacie sobie na to, czekacie chwilę dosłownie pa, paręnaście sekund i o, i teraz nam wygenerowało, no i teraz zobaczcie, jak to tutaj wygląda i jak to, jak to słychać.
Zaczęli, rozkopali łazienkę i nagle przestali odbierać telefon? A ty zostajesz z bałaganem i nerwami? Stop! To nie musi tak wyglądać. U nas wiesz, na czym stoisz. Pracujemy zgodnie z ustalonym harmonogramem. Masz stały kontakt z ekipą. Odbieramy telefony i raportujemy postępy.
Ok, i czasami też może, że tak powiem, w niektórych momentach tak dziwnie mówić, to wtedy po prostu no, musicie to sobie albo usunąć, albo zmienić na coś innego. Ja bym sobie usunął, usunął na przykład te stop, tak, bo tam dziwnie to mi powiedział i po prostu no kilka razy, możecie tutaj naprawdę kilka razy to, możecie kilka razy po prostu tutaj sobie to dawać, tak za każdym razem jak coś zmienicie, usuniecie, to po prostu naciskacie to i wam na nowo wygeneruje tutaj ten, ten no tekst, tak, ten, te audio. Ok, i jak już sobie to e, zrobicie tutaj, e, to po prostu później tutaj na dole e, będzie coś takiego jak next i powiedzmy, że już tutaj sobie fajny tekst tutaj audio wygenerowaliśmy, tak, wszystko tam e, fajnie nam mówi, tak, e, dajemy sobie next i teraz będzie tutaj taki edytor, e, zaraz do tego tutaj przejdziemy, tak, już mi się tutaj przełączyło i jest ten edytor, ok? I teraz bardzo ważne, tutaj w tym edytorze jakby ten ruch tutaj ust nie jest jeszcze dostosowany do tego głosu, tak jak sobie teraz to odpalę.
Dość ekip, które znikają w trakcie remontu?
I jak widzicie, tutaj jest nawet taki, tam był taki, tutaj taka informacja, że dopiero jak już wyrenderujemy to, to jakby ten ruch ust będzie dostosowany do, do tego tutaj tekstu, tak?
Zaczęli.
I teraz ważne, tutaj możecie też generować sobie z automatu, że tak powiem, te napisy, tak? Możecie sobie tutaj generować te napisy. Tutaj mamy różne, różne style tych napisów, tak? Możemy sobie na to kliknąć, możemy sobie dać taki. Najlepiej ogólnie działa taki prosty. Myślę, że ten będzie ok. Tutaj jakie też, jakieś też takie emoji, emo-, emotikony tutaj nam dodało. Ok, i tutaj możecie sobie też to dostosować, możecie zmienić czcionkę, możecie sobie tutaj to pogrubić, możecie zmienić tutaj rozmiar i tak dalej, więc to, to już jest do waszej dyspozycji. Ja osobiście sobie i tak robię tutaj, tutaj te napisy w innym programie, więc to bym sobie wyłączył. I tutaj ten awatar, jak widzicie, możemy sobie też dostosować. Tutaj jest takie coś jak scena, to jest bardzo ważne. Nie polecam zostawiać tego tak, jak jest, ponieważ wtedy widać, że to jest raczej sztuczna inteligencja. Dziwnie to jakby wygląda. I tutaj po prostu dajcie sobie coś takiego jak najlepiej to tutaj. Tak, czyli tutaj też możecie sobie na to kliknąć, to dostosować. Ja bym polecał wam to jeszcze troszeczkę zmniejszyć. Ok, więc dajemy sobie to powiedz, powiedzmy tutaj w lewym dolnym rogu. Ok, i teraz bardzo ważne, tutaj warto sobie po prostu wcisnąć na background i dać sobie taki zielony background. Już wam mówię, o co mi tutaj będzie chodzić. Tak, klikamy sobie po prostu na to. Tutaj dajemy sobie na taki zielony. To jest po prostu green screen, który my możemy usunąć już w trakcie edycji, tak, w jakimś tam programie typu tutaj Premiere Pro, czy jakiś tam CapCut, w zależności od tego, w czym montujecie, tak. I jak już mamy to gotowe, to jak widzicie, tutaj też jest taki gotowy edytor, który my możemy sobie, że tak powiem, wykorzyst-, wykorzystać. Nie musicie tego nawet robić w, że tak powiem, tutaj w jakimś innych edytorach. Ja sobie i tak to robię w innych edytorach, ale tutaj też możecie to wszystko edytować, dodawać jakieś tam elementy, jakieś tutaj właśnie jak widzicie też takie materiały stokowe, ale najlepiej tutaj działają po prostu jakby już, jak już będzie ten awatar, tak, to tutaj w tym głównym filmie, żeby po prostu znajdował się No tutaj na przykład no wasz produkt, tak, wasza usługa, po prostu no, to, co jest powiązane, tak, to, o czym on mówi i tak dalej, co nie? Więc na takiej zasadzie, jeżeli, nie wiem, zajmujecie się remontami, to fajnie, żeby tutaj po prostu w tle sobie leciały te remonty, a on po prostu mówi o tych remontach i tak dalej, co nie? Jeżeli na przykład tutaj są remonty łazienek, no to tutaj w tle po prostu są na przykład efekty przed i po, coś takiego, co nie? Więc na takiej zasadzie sobie to montujecie. No i później macie tutaj coś takiego jak render. Jak sobie to klikniecie, tutaj mnie to będzie kosztować, już Wam mówię ile. Tutaj jest na przykład dziesięć kredytów, tak? Więc to nie jest jakoś bardzo dużo. Dajecie sobie render video i to Wam z automatu wyrenderuje ten film i to będziecie mieć później tutaj, w, jak sobie przejdziecie do tutaj głównego panelu w zakładce Projects i tam sobie to pobieracie już na swój dysk. I tutaj też są takie zakładki jak na przykład Winning Ads i tak dalej, możecie sobie sprawdzić, tak, no porównać na przykład reklamy konkurencji, tak, tutaj zagraniczne i tak dalej, tylko tutaj musicie wykupić, że tak powiem, tą wyższą, wyższą tutaj, wyższy plan, tak, więc na takiej zasadzie. A jeżeli chodzi też o grafiki, tak, bo teraz wam pokazałem wideo, to jeżeli chodzi o grafiki, to najlepiej działają takie naprawdę proste grafiki, tak, żeby tam nie było też za dużo tych jakichś tam obrazów i tak dalej, to znaczy napisów, tak, w tej grafice. Najprościej tutaj działają takie grafiki bardzo proste, typu na przykład jeżeli zajmujesz się remontami łazienek, to dajesz po prostu zdjęcie gotowej łazienki albo zdjęcie przed i po. I na przykład też tam na dole dajesz bezpłatna wycena, coś w tym stylu, więc bardzo proste, minimalistyczne grafiki, żeby to też nie wyglądało powiedzmy na taką wścibską reklamę, tak, jak często widzimy, więc to tyle jeżeli chodzi o grafiki. Musi być po prostu prosta, nie ma być tam za dużo tekstu, maksymalnie tam powiedzmy tekst w stylu odbierz bez, bezpłatną wycenę, coś takiego, więc na takiej zasadzie, ale ogólnie w większości przypadków no lepiej działają właśnie reklamy wideo. Jeżeli chciałbyś, żebym pomógł Ci z Twoim biznesem, pozyskać więcej klientów, pomóc też stworzyć takie reklamy, to wejdź teraz na moją stronę karol kozłecki kropka p l lub zadzwoń do mnie też na pięć jeden dwa sześć osiem jeden trzy trzy siedem. Dzięki, do usłyszenia, zasubskrybuj też kanał. Do usłyszenia.